Ten sezon inny niż poprzednie.
Tak.
Nie było pierwszej rundy, jak się z tym czujesz?
No trochę słabo, chciałem pojechać, się długo przygotowywałem, ale nie było, no trudno.
E, Przygotowywałeś się mimo pandemii? Udawało się trenować w tym okresie?
Y, Tak, było dobrze i fajnie mi się jeździło wtedy.
Jak trenowałeś?
Przyjeżdżałem na treningi z Karolem Kruczyńskim i y, Marcinem Wójcikiem na różne kampy. No.
E, Czujesz się dobrze przygotowany na dzisiejsze zmagania?
E, no, dość dobrze. Nie jest idealnie, ale może być.
E, a jak pogoda? Jak ten deszcz? Będzie to przeszkoda?
Myślę, że nie za bardzo. Na razie pada słabo. Jakby się mocniej rozpadało, to by było gorzej. A na razie jest dobrze.
E, a jaka jest różnica w jeździe, jeżeli chodzi o tą pogodę?
No, na pewno y, słabsza widoczność, jak się szybko jedzie. Y, No, tor y, ślis, bardziej śliski i no, mniej, y, wolniej się jedzie.